Cześć! Czy zastanawialiście się kiedyś, jak narodziła się najpopularniejsza dyscyplina sportu na świecie? Cofnijmy się w czasie, by odkryć fascynującą historię piłki nożnej. Wszystko zaczęło się tysiące lat temu, gdy starożytne cywilizacje kopały różne przedmioty dla rozrywki. W Chinach grali w kudżu, używając wypchanych skórą piłek, podczas gdy Majowie i Aztekowie mieli własne rytualne gry z gumową piłką. Jednak współczesna piłka nożna narodziła się w średniowiecznej Anglii. Początkowo były to chaotyczne mecze między całymi wioskami, bez konkretnych zasad. Dopiero w XIX wieku powstały pierwsze oficjalne reguły, a w 1863 roku założono Angielski Związek Piłki Nożnej. Od tego momentu piłka nożna rozpoczęła swoją niesamowitą podróż, stając się globalnym fenomenem. Z prostej gry przerodziła się w sport, który łączy miliony ludzi na całym świecie, niezależnie od kultury czy języka. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, by poznawać więcej fascynujących opowieści ze świata sportu. Do zobaczenia w kolejnym filmie.